Dziś pokażę Wam, jak dodać numer NIP do paragonu do kasy fiskalnej Posnet Ergo Online. Włączamy sobie kasę fiskalną klawiszem C. Następnie wbijamy kod PIN, jest to 1, 2, 3, 4. Następnie potwierdzamy klawiszem razem. Wybieramy sobie jedynkę, bo chcemy tutaj sprzedawać produkt. Klikamy razem, wybieramy nasz produkt tutaj czarnym klawiszem. Na przykład wybrałem sobie dwójkę, telefon plus koszty przesyłki. Wpisujemy sobie kwotę naszego produktu. Zatwierdzamy razem. Teraz przechodzimy klawiszem Shift. Klikamy i klikamy klawisz, na samym dole jest NIP. I w tym momencie możemy wpisać sobie poprawny NIP naszego tej klienta firmy. Zatwierdzamy to klawiszem razem, potwierdzamy i drukujemy paragon. I tutaj powinno być na samym dole, powinien się znajdować numer NIP naszego kontrahenta. Jest NIP nabywcy na samym dole.